Masz dużo przedmiotów do sprzedania? Wbij na SkinCantor i wymień swoje przedmioty na prawdziwe pieniądze, bez konieczności czekania. Skorzystaj z wielu metod wypłaty środków, takich jak PaySafeCard, PayPal, krypto, a nawet gift cardy do Steam, Netflixa, Spotify i wielu więcej. Skorzystaj z niskich prowizji, wbijaj wyższe levele sprzedając przedmioty i zyskaj większy bonus do transakcji. Sprawdź sam, wpisz mój kod lub wejdź w link z opisu i odbierz darmowe plus pięć procent do transakcji. Strona posiada ponad pięćdziesiąt tysięcy zadowolonych klientów.
Spokojnie, patrzcie teraz. O! O!
Jedziesz, jedziesz, kręć! Kręć!
No co jest? Umieraj! O, uciekam! Schody gdzie są? Drabinę! Dajcie drabinę!
Bo ci ucieknął!
A! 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 Patrz! Widział, ale to się nie liczy! Szybszy jestem niż wiatr. Patrz!
Co ty dziecią?
Kurwa.
Dziecię teraz po plecach.
Ej, krwawie, kurwa, ty. Ktoś mi zajebał. W łeb. Kurwa, Pągowski, ty chuju, ty.
Strzelać.
No kurwa, Pągowski. Kurwa, jeden bandaż. Jadą,
jadą, jadą.
Dobra, chuj mam. Nie zdążę się uleczyć, kurwa, zginę.
Ta, solidna defensywa. Siedzi! Uuu! Pa, para, pa, pa, pa. Pa, jakie nożyce. Puf. Ale jakie podanie.
Elektryk blisko.
No chodźcie z tej krótkiej, bo
Nie widzę go na elektryku.
Co to jest?
Ej, cofnijmy może, czekajcie chwilę.
Idź, idź, Izak.
Mnie zaraz poskracają.
No nie, no Izak. O! O! Nie, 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 idź, idź. Idź, nie bój się. Musisz heada dać. Zabierz jednego, no.
Cześć,
Dawajcie zamek. Zamek,
O, o ty, jak się przesmyknął. No chuja tam. Nie, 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 no jak przyjechałbym? Dzięcioł potrafi zaskoczyć w takich grach, nie? Dobra, Strzałkami wiesz jak sobie
potrafi. Zwłaszcza, że on ma czwarty tor. Czwarty tor to jest jego najlepszy tor.
Który, żółty beret jest dzięcioł?
Żółty beret.
Tak, i A, A, A S zmieniasz kamerkę. Prawy, lewy!
Ale poszedł!
Kurwa. On... No przedni dzięcioł, kurwa! Dzięcioł swoim tempem tam. Chuj. Bijecie jak baby. Bijecie jak baby. Patrzcie, kurwa. O Jezus! Co jest? Wystrzeliło mnie na... Patrzcie jestem, patrzcie w górę, patrzcie w górę szybko.
Z tą drabiną to już przesadziłeś, no.
Nieśmiertelny plecy masz, kurwa, no jak szafa.
No nie, no. No z tą drabiną to ta drabina była za mocna.
Drabina za mocno.
Metr czterdzieści by jeszcze przełknąłem, ale, ale z drabiną to nawet...
Nie drabina, kurwa, strażacka, tylko taka, wiesz, no podręczna, no.
Nawet świnia w chlewie tyle by nie, przełk nie przełknęła, no. Nie dałem rady, no musiałem iść.
Jezu, Co to było?
No bo tak.
Oj chuj, nie.
Proszę.
Mateo! Ja rekina jakiegoś chcę upierdolić. O, o. Mam kurwę! Okoń.
Dużą?
Duża, pół kilo ponad.
No
Ale pizda duża. A zjadłbym rybę.
Zaczął. Wysiadać.
O kurwa, wysiedli. Czek.
Kurwa no.
Pągowski mi przejechał. Dobra.
Gdzie są, kurwa?
To było, to było najgorsze, co...
Pago. Pago.
Dobra, no kurwa, mak.
Uh.
J'ai la peau douce dans mon bain de mousse.